Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na
W imieniu całej drużyny męskiej M K S Zagłębie Lubin chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Dużo zdrowia, szczęścia w rodzinnym gronie oraz spełnienia marzeń i wszystkiego dobrego w nowym roku.
Wszystkim kibicom, osobom dobrej woli, których łączy wspólna sportowa pasja, chcielibyśmy złożyć życzenia zdrowych, spokojnych, pięknych świąt, aby wasze wszystkie marzenia się spełniły, żeby dobrze spędzić te święta w rodzinnym gronie i cieszyć się, cieszyć się sobą i naszymi meczami.
Życzymy wszystkich wesołych, radosnych świąt w magicznej
oraz pełnej miłości atmosferze. Ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Zbliża się cudowny czas w Polsce. To czas świąt Bożego Narodzenia. Cieszę się, że przez setki lat ta tradycja wynikająca z wiary chrześcijańskiej przetrwała, jest tak pięknie świętowana w Polsce. Z tej okazji chciałam życzyć wszystkim cudownych dni, spokojnych, z dala od codziennych kłopotów, w zdrowiu, w radości, w towarzystwie najbliższych osób i z takim przemyśleniem z okazji świąt Bożego Narodzenia, że narodziło się Boże Dziecię, więc może w nas narodzi się coś nowego, coś dobrego. Tego wszystkim życzę.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt, a w nowym roku samych sukcesów.
Radosnych świąt życzy Zagłębie Lubin!
Wesołych świąt dla wszystkich! Cieszcie się tą chwilą! Dziękujemy!